Dzień dobry! Pozdrowił was! Jak ma pan na imię? Pan Kazimierz jest naszym pierwszym klientem. Panie Kazimierzu, co pan u nas chce zakupić? Telewizor. Kto jest największym fachowcem? Jarku, gdzie jesteś? Największy fachowiec od telewizorów. Dobrze, Tomek, ty też jesteś fachowcem? Mówię największy. Tomek jest największym fachowcem u nas od telewizorów. Panie Kazimierzu, będzie pan obsługiwał indywidualnie. Pan się go pyta, on na wszystkie, on wszystko wie o telewizorach. Panie Kazimierzu, gorąca prośba. My będziemy odliczać, pan do połowy przetnie i potem kierownik do połowy i wszystkich państwa wpuścimy. Jeszcze nie, my odliczymy najpierw. Uwaga! 10! I w tym momencie, panie Kazimierzu, do połowy, bardzo proszę. Nie chcę ciąć. Już pomagam. Śmiało, jak chirurg. Dobrze? Kierownika poprosimy. Szykujcie ręce. Szykujcie jeszcze nie, ja wam powiem kiedy. Do połowy, do połowy i już tak do końca, kierownik do końca. Teraz! Panie Kazimierzu, bardzo proszę. Można iść i piątki im przybijać. Entuzjastyczne brawa, 30 sekund, utrzymajcie to, proszę bardzo, zapraszamy, zapraszamy, bardzo proszę. Witamy serdecznie, dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Entuzjastyczne brawa, jeszcze 20 sekund, wytrzymajcie to. Nasi goście wstali równie wcześnie jak wy, żeby tutaj być. Witamy Państwa bardzo gorąco. Ostatnie 5 sekund entuzjastycznych braw. Dobrze, dziękuję, rozchodzimy się na swoje stanowiska pracy, a Państwa ja bardzo serdecznie i gorąco w imieniu Elektromarketu Media Expert witam. Mnóstwo produktów w bardzo mocno obniżonych cenach. Mamy dla Państwa naprawdę bardzo, bardzo dużo cenowych niespodzianek. Warto z nich skorzystać.